Cześć, z tej strony Krzysiek, witam na kanale Mąż przy Garach. Dzisiaj zapraszam na ciasto, które fantastycznie sprawdzi się na wielkanocnym stole. Przygotujemy niesamowicie kremowy i rozpływający się w ustach sernik gotowany o smaku pistacji. Oczywiście w takim wypadku nie może zabraknąć też polewy z białej czekolady. Jak zawsze zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji. Przy okazji dajcie znać, jakie są wasze ulubione serniki. Zapraszam Was na film i biorę się do roboty. Przygotowanie naszego sernika pistacjowego zaczynam od zblanszowania orzechów. 200 g pistacji wrzucam do wrzącej wody i gotuję je przez około 2 minuty na średnim ogniu. Ważne jest, żebyście użyli pistacji, które są surowe i niesolone, ponieważ nie chcemy wprowadzać do ciasta niepotrzebnych smaków. Po 2 minutach ściągam rondelek z ognia i odcedzam jego zawartość na drobnym sitku, po czym krótko przelewam wszystko zimną wodą. Tak przygotowane orzechy wykładam na czysty ręcznik kuchenny i rozprowadzam je równą warstwą na tkaninie. Zblanszowane pistacje delikatnie osuszam ręcznikiem z nadmiaru wody, przy okazji pocierając je w taki sposób, żeby naruszyć brązową skórkę, która się na nich znajduje. Po ich osuszeniu zaczyna się dość żmudny etap obierania. Każdy orzeszek musi zostać oczyszczony ze skórki, szczególnie jeśli zależy nam na delikatnej zielonej barwie ciasta. Chwilę to zajmie, więc uzbrójcie się w cierpliwość albo znajdźcie kogoś do pomocy. Oczyszczone ze skórek pistacje przekładam do misy robota kuchennego i dodaję do nich 100 ml gorącej wody. Orzechy rozdrabniam do uzyskania w miarę gładkiej, gęstej masy. Od razu Wam podpowiem, żebyście zrobili to raczej w szerokim plastikowym kielichu z porządnymi ostrzami. Oczywiście gorącą wodę dodawajcie wtedy cienkim strumieniem już do delikatnie rozbitych pistacji. Uzyskanie odpowiedniej konsystencji może zająć nawet do 10 minut, dlatego polecam od czasu do czasu wyłączyć robota i przemieszać zawartość misy. W ten sposób nie przegrzejecie sprzętu. Gotową pastę przekładam do osobnego naczynia i na chwilę odstawiam. Wiem, że na tym etapie może Wam się wydawać, że wstyd pokazywać ludziom taki klajster, ale zaufajcie mi, w tym szaleństwie jest metoda. Oczywiście jeśli nie macie odpowiedniego sprzętu do przygotowania pasty, możecie użyć gotowej, ze sklepu albo internetu. Wtedy użyjcie jej około 300 gramów. Kiedy pasta pistacjowa jest gotowa, zabieram się za właściwą część sernika. Do niewielkiego dzbanka wlewam 100 ml mleka i dodaję do niego 80 g mąki ziemniaczanej. Zawartość dzbanka krótko mieszam za pomocą rózgi do uzyskania jednolitego płynu.
Z tak przygotowanym mlekiem przenoszę się na kuchenkę, gdzie w dużym garnku z grubym dnem rozpuszczam 200 g masła. Do rozpuszczonego tłuszczu dodaję 100 g cukru pudru. Zawartość garnka krótko mieszam do rozpuszczenia cukru w maśle. Kiedy to nastąpi, dodaję kilogram twarogu sernikowego z wiaderka, po czym mieszam zawartość garnka do wstępnego połączenia. Wtedy zmniejszam ogień na najmniejszy możliwy i dodaję łyżeczkę pasty waniliowej i 5 średnich jajek. Składniki sernika energicznie mieszam ze sobą, najlepiej już za pomocą rózgi do całkowitego połączenia i uzyskania jednolitej masy. Wtedy dodaję do masy serowej przygotowaną wcześniej pastę pistacjową. Delikatnie zwiększam grzanie i stale mieszając podgrzewam wszystko do osiągnięcia w miarę gorącej, ale nie wrzącej masy serowej. Masa na tym etapie nie może się zagotować. W innym wypadku jajka zetną się i skończymy z pistacjową jajecznicą. Prawdopodobnie przepyszną, ale nie o taki efekt nam przecież chodzi. Kiedy masa jest już gorąca, dodaję do niej mleko połączone z mąką ziemniaczaną. W trakcie dodawania płynu warto cały czas mieszać masę serową. W ten sposób nie wytworzą się w niej nieprzyjemne grudki. Zawartość naczynia powoli doprowadzam do wrzenia. W tym czasie nie przerywam mieszania, żeby uniknąć przypalenia. Na średnio niskim ogniu może zająć to nawet do 10 minut, dlatego uzbrójcie się w cierpliwość. Kiedy masa serowa się zagotuje, pozwalam jej delikatnie bulgotać przez około 2 minuty. Wtedy zdejmuję garnek z ognia i odstawiam na około 5 minut do delikatnego przestudzenia. W tym czasie zajmuję się spodem ciasta. Na dnie wyłożonej papierem do pieczenia blaszki o rozmiarach 18 na 28 cm układam maślane herbatniki. Robię to w taki sposób, żeby mieć jak najmniej docinania ciastek. Na spód z herbatników wykładam połowę masy serowej i rozprowadzam ją równą warstwą po całej powierzchni formy. Warto zrobić to na tyle delikatnie, żeby nie poprzesuwać herbatników. Nie powinniście mieć też problemów z ich wypływaniem, ponieważ masa będzie bardzo gęsta i ciężka. Po rozprowadzeniu pierwszej warstwy sera układam na niej drugą warstwę herbatników. Robię to dokładnie tak samo jak w przypadku spodu ciasta. Po ich ułożeniu wykładam na nie resztę masy serowej i ponownie wyrównuję jej górę. Im lepiej to zrobicie, tym równiejsza będzie góra waszego sernika, dlatego warto się do tego przyłożyć.
Na górze ciasta ponownie układam herbatniki z tą różnicą, że wykładam je spodem do góry. Dzięki temu łatwiej będzie pokryć je polewą czekoladową. Na całe ciasto zużyłem około 450 g herbatników, ale ich ilość może zależeć od wielkości waszych ciastek. Tak przygotowany sernik na chwilę odstawiam i zajmuję się dekoracją ciasta. W tym celu do niewielkiej miski przekładam 200 g białej czekolady i dodaję do niej 100 ml 36% śmietanki. Naczynie trafia do mikrofali na 20 sekund, po czym wyciągam je, krótko mieszam jego zawartość i ponownie odstawiam do mikrofali na kolejne 20 sekund. Czynność tą powtarzam do całkowitego rozpuszczenia czekolady w płynie. Wtedy do polewy dodaję niewielką ilość białego barwnika spożywczego. Jest to krok całkowicie opcjonalny i możecie go pominąć. Mi zależało po prostu na tym, żeby polewa wyraźnie odróżniała się kolorem od masy serowej. Kiedy kolor i konsystencja polewy mi odpowiada, przelewam ją na wierzch sernika. Delikatnie rozprowadzam ją po całej powierzchni ciasta, tak żeby całkowicie pokryła powierzchnię herbatników. Na polewę wykładam jeszcze 50 g grubo pokrojonych pistacji. Spełnią one głównie rolę dekoracji, ale również przełamią delikatną strukturę ciasta. Oczywiście, jeśli chcecie, możecie swoje serniki udekorować w dowolny inny sposób, który Wam odpowiada. Gotowe ciasto trafia do lodówki na kilka godzin, a najlepiej na całą noc, do całkowitego zestalenia masy serowej. Następnego dnia delikatnie wyciągam sernik z blachy i już nic nie stoi na przeszkodzie, żeby cieszyć się jego kremową konsystencją i delikatnym pistacjowym smakiem. Zrobione! Nasz prosty gotowany sernik jest gotowy do podania. Można się częstować. Sami widzieliście, ciasto jest bardzo proste w przygotowaniu, wymaga jedynie odrobinę cierpliwości. Pistacje nadały całości nie tylko delikatnego, subtelnego smaku, ale też pięknego koloru. Wszystko to pokryte jest przyjemną, słodką polewą, a orzechy, którymi udekorowaliśmy ciasto, fajnie przełamują strukturę miękkich herbatników i masy serowej. Dajcie znać, czy przepis Wam się spodobał. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!